Been looking for somebody, I want a little fun. Someone to take my mind off everything since you've been gone.
Cześć, witajcie w sobotę. Jak widzicie, jeszcze jestem w ogóle nieogarnięta, a dzisiaj właśnie wybieram się na See Bloggers. Postanowiłam, że właśnie nagram takiego vloga dla Was weekendowego właśnie z tego wydarzenia. Um, I tak, ja już zjadłam, zjadłam śniadanie, wczoraj wieczorem się wykąpałam, także dzisiaj tego już nie muszę robić, tylko muszę umyć włosy. I dzisiaj rano postanowiłam właśnie zapielęgnować bardziej swoje włosy i twarz. E, I w związku z tym, że wczoraj właśnie otrzymałam przy rejestracji na See Bloggers. Sorry, myślałam, że Bartosz tam patrzy. Um, wczoraj z tego względu, że otrzymałam właśnie na See Bloggers między innymi taką dość sporą paczkę z różnymi produktami, które Wam zresztą pokazałam na Instastory, e, to dostałam właśnie między innymi od Tołpy taką enzymatyczną maskę z glinkami, papaina, błękitna i biała glinka, różowe pomelo. Do skóry wrażliwej, alergicznej, mieszanej i tłustej, szary koloryt. Wychowuje, wychwytuje zanieczyszczenia i nadmiar sebum, oczyszcza i odblokowuje pory, eliminuje błyskawiczny i szary koloryt, wygładza i nawilża. I teraz jak to sobie stosuję? Nanieść maskę na oczyszczoną twarz, myjąc okolice oczu, pozostaw na dziesięć minut do momentu wyschnięcia, a następnie rozmyć z zwieszonymi dłoniami, aby zmienić suchą glinkę w oczyszczającą piankę. Dokładnie spłucz ciepłą wodą, stosuj dwa trzy razy w tygodniu. Może być ciekawe. Ja to użyłam sobie jeszcze peelingu do twarzy tego bambusowego gruboziarnistego z Lirene. I teraz właśnie będę sobie nakładać tą maskę. Także chciałam Wam właśnie pokazać, jak ta maska wygląda. W takiej dosłownie samej tubce jak ten peeling enzymatyczny, który jest, widzicie, w takim samym. Też ma papainę, także zobaczymy, czy ten też będzie tak, tak dziwnie mrowił. Także ja zabieram się za nakładanie i to się myślę, że w maseczce. I maseczka już nałożona. Teraz czekam właśnie te dziesięć minut, aby móc ją wmasować. Jestem ciekawa tego, jak właśnie ta piana się stworzy z tego, bo szczerze mówiąc zawsze jak były takie maseczki, to albo wiecie, no nic się nie tworzyły, po prostu jak nawet się pomasowało, to po prostu no nic się nie działo, albo takie mega zastygające, no to wiadomo, że no z tym tylko taka skorupa powstaje, więc w ogóle z tym nic nie zrobimy. A tu ma powstać piana, także jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, także odezwę się, myślę, że do Was e, później. E, nie wiem kiedy, w każdym razie później jak trochę się ogarnę, bo szczerze mówiąc jest już po godzinie ósmej i na dziesiątą się nie wyrobię, nie ma takiej opcji. Niestety nie będzie mnie na rozpoczęciu See Bloggers, ale będę około godziny jedenastej, także idę się szykować i odezwę się później. Wracam, słuchajcie, już do Was e, ubrana, naszykowana, ogarnięta jakoś. Słuchajcie, naj, chyba najdłużej w ogóle zeszły mi włosy, bo końcówki były nie, chce, nie chciały e, wyschnąć, po prostu były takie mokre, takie wilgotne, ale jakoś sobie z tym poradziłam. I tak, dobra, nie zwracajcie na to uwagi, bo to po prostu jest na razie kot firanka. W każdym razie mam na sobie sukienkę, którą sobie ostatnio właśnie kupiłam z Lavender Shop i ona generalnie tak się prezentuje.
Ma taki troszkę głębszy dekolt, ale bardzo to fajnie wygląda. I można to z trampkami i można jakoś to mm, z... jakoś bardziej elegancko się ubrać. Ja akurat do tego wybrałam sobie takie buty, bardziej takie wiosenne, żółte. I z tyłu tak się prezentuje. Mam nadzieję, że to nie ma żadnej metki. Tak mi się wydaje. Natomiast nie pamiętam, żeby to miała metkę. Więc tak to wygląda. Do tego, słuchajcie, biorę sobie jeszcze mm, koszyk. Koszyk z mm, Bags by M. Także tak się prezentuje fajnie, bo też ma właśnie tutaj różowy dodatek, więc będzie się, się super komponowało. Chciałam tego nowe czarne buty, ale jakoś mi nie pasowały. A jeszcze nie kupiłam żadnych innych wiosennych butów, także, także fajnie. Także w sumie mam tylko te. Nie nakładam okularów, tak jak w tamtym roku. E, idę bez, także w porządku. Dobra, słuchajcie, ja w takim razie lecę, em, bo już jest, słuchajcie, już jest dziesiąta piętnaście, także już się zaczęło See Bloggers, a ja cały czas w domu, ale dobra, mam nadzieję, że e, pogoda będzie w porządku, bo z tego co tutaj trochę się zachmurzyło, ale teraz się jakoś przejaśniło, także oby nie padało, bo moje włosy tego nie ścierpią. I zresztą buty też. Także do zobaczenia już na miejscu na See Bloggers. Hejka ponownie, właśnie wróciłam z See Bloggers i powiem Wam, że no jestem trochę zawiedziona. W tamtym roku było o wiele fajniej. W tamtym roku byłam po raz pierwszy i wydawało mi się, że było no generalnie lepiej. Byli lepsi sponsorzy, były lepsze stoiska, było... no jakoś było po prostu lepiej, mi się wydaje. I jakoś, no nie wiem, tak przynajmniej mi się wydaje. Teraz jakoś tak to jest takie niby tyle przygotowań przez kilka, przez tyle miesięcy yy, i tak dalej, natomiast no dla mnie no nie, nie spełniło to moich oczekiwań, e, także no byłam też na warsztatach e, i wydaje mi się, że na tyle ci prelegenci wiedzieli, że na tyle wcześniej wiedzieli po prostu, że mają się przygotować e, i mieli po prostu tyle czasu, aby to ogarnąć, aby jakoś to, nie wiem, nie mówię oczywiście o wszystkich, ale po prostu jak na przykład były takie warsztaty praktyczne, e, to mi się wydaje, że no mogliby się po prostu bardziej do tego przyłożyć i byłoby po prostu fajniej, lepiej, ciekawiej. Poza tym czasami było też w tym tak, że na przykład jak pokazywali makijaż, bo też byłam na takich warsztatach Oriflame, to była jedna dziewczyna, która się zgłosiła, żeby być właśnie tutaj malowana i generalnie tam było chyba około czterdzieści pięćdziesiąt osób. Wszyscy siedzieli jakby na tym samym poziomie i ta dziewczyna również siedziała na tym samym poziomie. Żadnego krzesła wyżej, żadnego Nie wiem, żadnego, wiecie, takiej kamery, która przybliża chociażby i z tyłu był monitor, więc można by na spokojnie to pokazać. Po prostu trzeba było po prostu podłączyć aparat bądź jakąś kamerę do laptopa i do tego monitora i wszystko było, znaczy nawet nie do laptopa, do, po prostu do monitora i byłoby wszystko w porządku, a tak niestety po prostu nie było, więc to też trochę uważam za taki, no, niewypał niestety. Natomiast co jest fajne, to to na pewno, że jeżeli się komuś nie udało wcześniej, wiecie, zapisać na te warsztaty, prelekcje, to można po prostu było wejść sobie zazwyczaj i po prostu sobie usiąść, postać i tak posłuchać. Także to było w porządku. Natomiast no, jeżeli chodzi o, o same stoiska, o samych tych sponsorów, no nie, no nie za bardzo. Nie za bardzo mi się to podobało. W tamtym roku ścianki też były o wiele fajniejsze, konkursy były lepsze, a w tym roku to tak trochę... Hmm. Nie za bardzo mi się to spodobało. No ale cóż, jest godzina, słuchajcie, zaraz wam powiem, która jest godzina. Jest godzina piętnasta dwadzieścia pięć. Także, um, także ja już jestem właściwie w domu, a byłam tam około godziny jedenastej, także no spędziłam tam cztery godziny około, tak? Więc to wcale nie jest dużo. Jak na See Bloggers w tamtym roku siedziałam o wiele, wiele dłużej, tak przynajmniej z tego co pamiętam. No niestety w tym roku tak średnio. Jutro idę na jedne warsztaty, na które nie jestem zapisana, ale mam nadzieję, że uda mi się tam dostać na godzinę trzynastą, bo są to takie warsztaty o ziołowych kosmetykach, także e, bardzo z chęcią się dowiem, co tam powiedzą. Ehm, więc mam nadzieję, że po prostu wypalą. A teraz na przykład mogę Wam pokazać kilka rzeczy, no właściwie wszystkie, które właśnie otrzymałam e, na stoiskach, także już Wam pokazuję. Ja sobie tutaj mm, włożyłam kilka rzeczy do torebek. Więc tak, tutaj mam plan See Bloggers całego. Somersby, Somersby o smaku gruszki, zero procent. Co tu mam dalej? Jeszcze jest Natura Siberica i tutaj akurat otrzymałam pastę do zębów, bo można było sobie wybrać, jaką tam się chce. Natomiast ja wybrałam właśnie z tym czarnym węglem, bo właśnie tutaj pani powiedziała, że jest taka wybielająca, więc ją również wzięłam. Dalej mamy ulotkę i dalej mamy, tu są jakieś nasiona. Szczerze mówiąc nie doczytałam się, jakie to są nasiona, więc zasieję i zobaczę. Dalej wizytówka Day Up, Back Plus i tam banana, apple natural yogurt. Także takie, wiecie, również były od sponsorów, że po prostu coś tam sobie ewentualnie zjeść na przykład. Dalej mamy gazetkę Hebe. Drugie piwo, taki Janusz ze mnie.
E, tu, tu, tu ulotka o konkursie. Dalej mam, słuchajcie, fartuch grochę i można było sobie samemu go jakoś tam zakomponować. Ale powiem Wam, że go wzięłam i później stwierdziłam, że później przyjdę, bo generalnie można było sobie wziąć taki właśnie fartuch, on jest taki dość spory. E, były takie naklejki, można po prostu było sobie udekorować swój fartuch, no wedle swoich tam pomysłów. A ja tego nie zrobiłam, bo była za duża kolejka, myślałam, że później przyjdę, może słuchajcie, jutro pójdę. To sobie coś tam najlepiej po prostu będzie ciekawszy. Dalej, co tu mamy? Dalej mamy Ingrid. I już Wam pokazuję, co tutaj dostałam. Dostałam taką paletkę cieni Color Smart and Glam. Także tak wygląda. Chyba to jest właśnie inspirowane makijażem Anny Muchy. Co tu jeszcze? O, nawet pędzelek, słuchajcie. Pędzelek do rozcierania granic między cieniami. Także również taki pędzelek. Mm, dalej. O, jakieś takie naklejki Hebe. Co tu jest dalej? Yy, korekta zębów w Poznaniu. Coś z Ingrid. Highlight, Liquid Highlighter Glow and Contouring Silver. O, to może, słuchajcie, być bardzo ciekawy produkt. Czy się sfokusuje? Nie chcę się sfokusować. W każdym razie jestem ciekawa, zaraz zobaczę, o co w nim chodzi. I dalej mamy lip gloss. O nie. O nie. Color and Shine. No nie wiem, czy to jest kolor. Więc coś takiego. I jeszcze kolejne trzy pasty do zębów. Oral-B, Sensodyna i Parodontax. Yy, informacja o konkursie Indigo. I to tu mamy Ingrid zaproszenie. Zaproszenie na wyjazd do Nowego Jorku i tak dalej, ale trzeba zrobić zdjęcie, więc zobaczymy. A, słuchajcie, i jeszcze jedna paczuszka, właściwie to taki plecak. To mi się generalnie ten pomysł mi się bardzo podoba. I właśnie jutro będą warsztaty właśnie z tej firmy D L A kosmetyki. Zmieniam wodę na świeże napary ziołowe. E, I powiem Wam, że, że generalnie ich stoisko było naprawdę bardzo ciekawe. Było mnóstwo ziół takich też do picia. Także to było też, myślę, że w porządku. Poczekajcie, ja tylko to rozpakuję. Dobra, więc pierwsze co mamy, to mamy tutaj um, ulotkę z kosmetykami, jakie właśnie tutaj oferuje ta firma. Szczerze mówiąc, ja wcześniej nie słyszałam o tej firmie. Mm, a, tutaj jeszcze inny konkurs. Zobaczmy. O, zioła. Bardzo fajna mieszanka. To haber widzę. Niszcz pryszcz, ziołowa herbatka dla cer tłustych i mieszanych, fiołek trójbarwny, kwiat czarnego bzu, kwiat habra, bławatka. O, bardzo fajny, bardzo ciekawy pomysł. I w takiej ekologicznej, ekologicznej torebce.
Dalej mamy chyba jakieś mydełko. Chyba tak. Przeczytajmy. Mydło nagietkowe, wszystkie, natu- wszystkie naturalnie, ręcznie robione. Super sprawa. Także wąchamy, liczyć przez folikę. Co tam jeszcze mam dalej? Jakieś próbki. Niszcz pryszcz krem na noc. Dalej mamy niszcz pryszcz krem na noc również. Um, anyżowa zioło myjka, płyn do higieny intymnej bio. O, to może być ciekawe. Zobaczymy. I jeszcze są jakieś produkty. Też krem na noc. I niszcz pryszcz, płyn do mycia twarzy bez użycia wody. Fajny. I to wszystko? Tak, to wszystko. Także to bardzo fajna paczuszka, szkoda, że takie małe rzeczy, ale szczerze mówiąc, jak nie słyszałam wcześniej o tej firmie, to fajnie, że właśnie są kosmetyki i będę mogła je zobaczyć. A plecak, słuchajcie, na pewno się przyda. Bardzo fajny, bardzo fajny pomysł, kolorowe. Także polecam. <laughs> A w ogóle jeszcze nie powiedziałam Wam o swojej nowości. Właściwie powiedziałam Wam tylko i wyłącznie dzisiaj rano. Ale chwilę sobie usiądę i trochę Wam popowiadam. Tu z tyłu jest pranie. W każdym razie e, nowość, którą wczoraj otrzymałam. Właściwie musiałam sobie sama pojechać tak naprawdę. Oj, dobra, spadło. Nieważne. E, jest właśnie oczyszczacz powietrza. Może zaraz tutaj gdzieś położę ten aparat, będzie łatwiej. Okej, wracam już do Was. I tak, wczoraj właśnie pojechałam sobie, pojechałam, bo kurier niestety mi nie dowiózł, e, po swój nowy oczyszczacz powietrza. E, ja taki oczyszczacz powietrza postanowiłam kupić, zresztą Wam mówiłam na Instagramie kilka dni temu, że postanowiłam sobie kupić taki oczyszczacz powietrza, ponieważ teraz przez te pyłki po prostu słabo się wysypiam i w ogóle jest, był po prostu dramat tak naprawdę w nocy. I po prostu musiałam coś z tym zrobić. I od razu, jak miałam taką gorszą, jedną z gorszych nocy ostatnio, właśnie przez te pyłki, przez to, że w ogóle nie mogłam spać, że smarkałam, po prostu budziłam się ze wszystkim zatkanym. Od razu pierwsze co zrobiłam rano, to po prostu wstałam, usiadłam do laptopa i zaczęłam przeglądać właśnie oczyszczacze powietrza. I padł właśnie na ten oczyszczacz powietrza. Ja wam napiszę w opisie, jaki tam, albo tutaj gdzieś będzie, mm, będzie konkretny model właśnie tego oczyszczacza. Generalnie to oczyszczacz Philips, model Wam podam. I myślę, że jest taki też dość designerski. Poza tym oczywiście, że działa, to e, też jakiś tam swój, swój klimat wyglądem robi. E, dobra, i generalnie kilka słów właśnie o tym, e, o tym oczyszczaczu. Generalnie on nie był <laughs> najtańszy, nie należy właśnie ten oczyszczacz do najtańszych, ale tak jak Wam ostatnio powiedziałam na Instagramie, że e, ja staram się nie oszczędzać na takich rzeczach, które wiem, że po prostu wiem, że Przez kilka lat mi naprawdę dobrze posłużą i takie, które rzeczywiście mm, no po prostu mają działać, bo wiecie, jakbym miała na przykład wydać pięćset złotych załóżmy na oczyszczacz powietrza i by po prostu nie działał, to po pierwsze, no kupiłabym sprzęt, który po prostu by stał i nic by nie robił, a po drugie wydałabym po prostu pieniądze i, i byłoby to po prostu bez sensu, bo i tak stracone pieniądze, więc no po prostu bez sensu. Więc wolałam właśnie coś kupić takiego sprawdzonego, co rzeczywiście jest bardzo dużo opinii na jego temat, pozytywnych, także właśnie wybór e, padł na tego Philipsa. A tutaj Wam pokażę z tyłu. Z tyłu właśnie ten oczyszczacz wygląda w ten sposób. I generalnie tutaj już jest wypuszczane powietrze do góry, właśnie to oczyszczone. I generalnie ten oczyszczacz jest na około czterdzieści siedem metrów kwadratowych, także u mnie i tak jest w porządku, bo ja mam około czterdzieści, czterdzieści metrów z kawałkiem mieszkania, także naprawdę świetni ludzie. Natomiast no, my robimy w ten sposób, że jak jesteśmy w salonie, przebywamy w salonie, no to stoi ten oczyszczacz w salonie, a jak jesteśmy w sypialni, to w sypialni. Więc tutaj również mamy taki uchwyt i możemy sobie go na spokojnie wziąć, tylko trzeba go podłączyć do kontaktu. I tak naprawdę tyle. A teraz z ciekawości Wam pokażę, jak to działa. Mamy teraz y, dziewiętnaście. Pokazuję, o tutaj teraz siedemnaście, jest coraz lepiej. Mamy tutaj taki delikatny fiolet. I teraz zobaczcie, wziąłem sobie dezodorant, antyperspirant. I sobie tutaj psiknę. No załóżmy tutaj, tak? Bo chcę po prostu, żeby Wam to szybko pokazać. I patrzcie. On musi wyłapać to. Mamy dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Cały czas fiolet. Już widzicie, taki róż jest powoli. On zaczyna się robić głośniejszy. czterdzieści osiem. Wiecie, jak jest już na turbo, no to wiadomo, że on troszkę głośniej działa. Ale to są takie już skrajne przypadki, wiecie, no raczej tego, e, <laughs> raczej takiego zanieczyszczenia u nas nie ma. I czerwone światło. Cześć, witam Was o godzinie dwudziestej dwadzieścia pięć. My już właśnie wybieramy się na, e, na co? Na ten wieczór See Bloggers. Tak właśnie jestem ubrana, bo to jeszcze z tamtego roku. I tak postanowiłam właśnie iść. Także taka marynarka, bardziej office, sukienka, taka z większym dekoltem i oczywiście bez oksów. Także tak się prezentuje, taka torebka. Chodź, pokażesz się.
No chodź. Pokaż się, jak się ubrałeś.
Dzieje się.
Dobra, pokaż konwersy. Nowe konwersy, spodnie Vistula, ee, koszula, koszula krop.
Dziadowska.
Pokaż, jak razem wyglądamy. No, w porządku. Także tak właśnie wyglądamy i my lecimy dalej, tak?
Tak.
Hejka i witam Was w niedzielę. Ja już, jak widzicie, jestem gotowa na kolejny dzień z See Bloggers i postanowiłam właśnie wybrać taką stylówkę, czyli sukienka z Zary, do tego pasek ze Stradivariusa, o ten czarny i tak to. Jakbyście się pytały, co mam na ustach, to mam w tym momencie Lovely K-Lips i to jest ten różowy, nie wiem jaki to jest numerek. Mm-hmm. Numerku nie widzę. Ale jest to właśnie ten taki brudny róż. On bardzo ładnie wygląda. Także tak właśnie się dzisiaj wybieram. Dzisiaj również zabieram ze sobą swój koszyk. Także koszyk też jest naszykowany. Myślę, że będzie wyglądał w porządku. Tak, zdecydowanie tak, z tym różem, z różowymi ustami, zielona sukienka, bardzo fajnie. I do tego będą właśnie te żółte espadryle, co wczoraj miałam. Także tak właśnie dzisiaj się wybieram. I w ogóle słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale się okazało. Okej, tak do was na razie będę mówić. Nie wiem dlaczego, ale szukałam teraz wszystkich swoich pomadek i jakoś w ogóle ich nie mogę znaleźć, bo trzymałam ich tutaj w pojemniczku takim, o takim, a okazuje się, że jak otworzyłam ten pojemniczek, to były tylko i wyłącznie dwie, także szczerze mówiąc nie wiem, gdzie są. Patrzyłam w torebkach, znalazłam tylko jedną i tak naprawdę reszta nie wiem, nie wiem, słuchajcie, zagadkowa sytuacja. Także myślę, że po powrocie z Bloggers będę musiała po prostu porozglądać, chociaż jeszcze może wiem, gdzie jeszcze mogą być, słuchajcie. Mogą być jeszcze w toaletce, ale w toaletce, tak jak wam powiedziałam, jak był bałagan, taki jest ten bałagan. Po prostu nie mam kiedy tego bałaganu posprzątać, także w końcu się muszę za to wziąć. I pomyślałam, że chyba jednak taki film nagram z wami. Właśnie takie sprzątanie toaletki. Że ja właśnie wyruszam, jest godzina jedenasta piętnaście, o godzinie trzynastej mam warsztaty z, mm, dla kosmetyki, także zobaczymy, co tam ciekawego przygotowali. I tak, to później myślę, że pojedę sobie na stację, aby umyć samochód i posprzątać w środku, bo tam też już brakuje chyba karaluchów tylko. Także słuchajcie, ja, yy, ja wychodzę i odezwę się do was później. Słuchajcie, przechodzę już do was po See Bloggers po drugim dniu, jest godzina trzynasta czterdzieści pięć. To jak wam mówiłam, miałam iść na godzinę trzynastą warsztaty z firmy dla kosmetyki, ale no niestety nie wyszło, bo poszłam tam, po, tak, znaczy nie, chyba wam nie mówiłam. Nie byłam zapisana na te warsztaty, bo chciałam, ale po prostu nie zdążyłam. Tam mega szybko po prostu są te miejsca po prostu zwijane tak naprawdę. Oj, babeczka leci, o, truskawka leci.
Dobra. <laughs> E, o jest, dobra, nieważne. W każdym razie e, poszłam na te warsztaty z innymi dziewczynami i kilka dziewczyn też było im zapisane wcześniej na te warsztaty. Usiadłyśmy, no i no niestety było tyle miejsc, ile było przewidziane, przewidziane, ponieważ tam chyba się tworzyło kosmetyki, więc no każdy miał mieć sam swoje miejsce, swoje stanowisko, no i po prostu nie było aż tyle miejsc, więc niestety musiałam po prostu wyjść <laughs> z niektórymi dziewczynami. No ale cóż, e, tak się zdarza. Mam nadzieję, że nic takiego mnie nie ominęło, chociaż szkoda, bo w sumie chciałam takie warsztaty, wiecie, z robienia kosmetyków iść, no ale trudno, tym razem się nie udało. E, I tak, generalnie pokręciłam się trochę tam właśnie w tej strefie takiej ogólnej, gdzie właśnie były te stoiska. E, trochę jeszcze podcykałam zdjęć, mm, pochodziłam jeszcze po zewnątrz, zewnątrz, żeby zobaczyć, co tam jest mniej więcej. Słuchajcie, ja zbieram się do domu. E, dzisiaj chcę przygotować trochę rzeczy, jeszcze muszę popracować trochę, bo, mm, bo organizuję kolejny zjazd blogerów w Łodzi w sierpniu. I były już zapisy, także zapisy już są skończone i teraz po prostu muszę stworzyć różne maile i po prostu różne inne grafiki i tak dalej i po prostu to powysyłać w różne miejsca. Także dzisiaj trochę jest pracy, muszę jeszcze poogarniać trochę w domu, zrobić pranie. No, także generalnie e, niedziela jeszcze, jeszcze aktywna. W ogóle chciałam posprzątać w samochodzie, zastanawiam się, czy to teraz zrobić teraz, czy później. I tak właśnie myślę, bo zrobiłabym to teraz, ale nie mam żadnej torby. I nie mam żadnych drobnych, żeby wiecie, tam wrzucić sobie monety. Więc nie, więc zrobię to chyba dopiero wieczorem. O, to jest dobry pomysł, zrobić to wieczorem i jutro rano będzie czyste. Tak. Właśnie tak zrobię. Dobra, słuchajcie, już nie będę przedłużać. Ja w takim razie lecę do domu i odezwę się później.
I go blind when I think of you. I go blind, don't know what to do. And it's the little things make me feel like this. I go blind. I go blind when I think of you. I go blind, don't know what to do. And it's the little things make me feel like this. I go blind.
I see no sense to be this way. I walk alone, I'm so afraid. I take a breath, I think no more, I go blind. I
Przychodzę do Was już ponownie. Jak widzicie, już jestem bez makijażu, jest mniej więcej godzina, nawet nie wiem która, może dwudziesta druga, może dwudziesta druga trzydzieści, coś takiego. Więc generalnie pojechaliśmy właśnie kupić, kupić, nie kupić samochód, tylko umyć samochód. Trochę posprzątałam też w środku. To też Wam pokazywałam, takie wiecie, tylko w sumie mycie z zewnątrz. Wróciliśmy do domu, ja nagrałam film e, projekt Denko, który już jest na kanale, także serdecznie Was zapraszam, jeżeli go nie widzieliście. E, I, i co jeszcze? I w sumie później jeszcze musiałam popracować trochę, także trochę mi to zeszło, dopiero co w sumie skończyłam tak naprawdę. I wzięłam się jeszcze za ogarnięcie trochę łóżka i właśnie zmyłam sobie makijaż. A ja do, do makijażu użyłam tego płynu micelarnego, którym Wam też mówiłam w denku, i tej roślinnej pianki myjącej do twarzy z Sorai. Także, także tego właśnie użyłam i teraz jeszcze sobie użyję tego toniku z Lumen i żeby trochę stylizować tą twarz. Ja nie za bardzo tak dotykam, wiecie, twarzy, żeby ją tam jakoś tak miętosić czy coś. Także tylko tak, wiecie, odrobinę i używam tego kremu z Mia. Używam go rano, używam go wieczorem, także... O Boże, spadła. Także używam go dwa razy dziennie. On właśnie najfajniej, najlepiej właściwie sprawuje się tak naprawdę na wieczór, bo wtedy skóra jest rzeczywiście taka odżywiona, nawilżona i jest po prostu przyjemna później rano, jak się budzę. Także naprawdę jest w porządku. Trochę później właśnie ten krem, krem sobie wklepuję. Także taka wieczorna rutyna, pomyślałam, że też Wam szybciutko właśnie pokażę we vlogu. I słuchajcie, tak naprawdę nie wiem, słuchajcie, czy ten vlog będzie długi, czy też nie i w ogóle czy tam coś ciekawego będzie. Ale wiem, że na Instastory, pamiętam, że na Instastory mi pisałyście, że czekacie na vlogi, że bardzo lubicie oglądać vlogi, więc no postanowiłam po prostu nagrać. Myślę też o tym, że po prostu były takie vlogi weekendowe i takie vlogi tygodniowe, więc może od jutra <laughs> zacznę kręcić vloga tygodniowego. Kto wie, zobaczymy. Także słuchajcie, ja już sobie tutaj wklepałam cały krem, tak mi się wydaje.
I to wszystko. Także tak wygląda moja cera przed snem. A teraz, teraz właściwie jeszcze się napiję jakiejś herbaty. Coś sobie obejrzymy do snu z Bartoszem i pójdziemy spać. Bo jutro poniedziałek, więc trzeba rano wstać. <laughs> Także kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że Was nie zanudziłam, że coś tam jednak ciekawego obejrzeliście. Także dzięki jeszcze raz i widzimy się w kolejnym filmie. Dajcie łapkę w górę, <laughs> jeżeli Wam się vlog podobał. Skomentujcie, jeżeli macie ochotę, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!